Witam, dzisiaj recenzja zestawu S tysiąc siedemset C. Jest to zestaw z mocowaniem kasety. Od razu nadmienię, że nie jest to producent M X U S. M X U S ogólnie robi jedne z najtańszych silników. Także jest to... No, M X U S ma swoje wady, tak? Znając szybko luzujące się bębenki, wycierające się ogólnie tutaj frezy przy kasetach, także M X U S nie ma prawdopodobnie tych mocowań od środka, tak żeby sobie tą kasetę można było jakby odkręcić. Sam silnik również, nie wiem czy akurat od M X U S-a, natomiast na pewno od poprzednich silników Nine Continenta różni się osią. Zobaczcie, że jest kaseta, jest mocowanie bębenek, kaseta oczywiście dziewięciotrybowa, ewentualnie siedem, osiem albo dziesięć również na ten bębenek wejdzie. Natomiast oś mamy tutaj M czternaście i o co chodzi? Ona ma duży frez zabezpieczający przed samoczynnym się obrotem y, takiego silnika w ramie. Mamy osiem czternaście, na czym mamy zamontowaną kasetę, także jest to bardzo fajna rzecz. Zestaw nominalnie ma tysiąc pięćset watów, sterownik ma y, trzydzieści pięć amperów. Y, można instalować ten zestaw z dwoma napięciami, trzydzieści sześć jak i czterdzieści osiem woltów. Co warto powiedzieć, w zestawie są same takie blokady obrotu osi, natomiast ja bym tutaj proponował dokupić taki, taką opaskę ślimakową. Przy tym frezie myślę, że taka opaska dosyć dobrze zablokuje ten silnik. Jak będziemy montować, to też zawsze zwracam na to uwagę, żeby silnik został dosunięty tutaj do samego końca. Jeżeli wygląda to tak jak w tym silniku, to te miejsca tutaj obok trzeba delikatnie nadpiłować, żeby silnik się przesunął do samego dołu. Także pomijając tutaj to mocowanie, które w niektórych silnikach było z dwóch stron w ogóle na dwunastkę i to przy tych mocach tam w granicach trzydziestu pięciu do czterdziestu amperów silniki się obracały w ramie i na to nie było mocnych. Pękały również zabezpieczenia. To tutaj nie będzie tych problemów, bo mamy szerokie osie z obu stron. Wyjście przewodu jest bardzo podobnie zrobione jak w silniku X F czterdzieści trzydzieści H, na przykład od M X U S-a. Także przewód już nie jest tutaj podatny na y, przetarcie. Jak zahaczymy gdzieś przy osi, y, osią, to przewód się nam nie urwie. To jest na plus. Y, ten przewód wypadałoby zdystansować. Patrzcie, jeżeli on tutaj do, będzie blisko, to śruby będą przecierać kabel, także przy montażu ogólnie trzeba zwrócić uwagę i ten przewód najlepiej tutaj trytytką złapać do osi, żeby on jak najbardziej był zdystansowany. Najlepiej gdzieś w ten sposób go złapać i wtedy jest pewność, że on o tarczę nigdzie tutaj się nie będzie obcierał.
Same mocowanie seryjnie jest skręcane na trzy nakrętki. Są czujniki Hala. Jest również jeden czujnik, znaczy czujnik te, dodatkowy halotron, który zlicza obroty i na podstawie tego białego przewodu podaje nam <clears throat> prędkość silnika. Co warto powiedzieć, mamy porządną kapslowaną obręcz w zestawie i wzmocnione szprychy. Szprychy mają między dwa i pół a dwa osiem. Nie mierzyłem, natomiast na pewno są z tych grubszych. Są w kolorze czarnym. Yy, także nie powinno być żadnego problemu. Co, co ważne, zwykłe kapslowane obręcze przyjmują szprychy tylko dwa i trzy dziesiąte. Tutaj te szprychy są na pewno grubsze, także yy, no takie obręczy potem ciężko, ciężko będzie yy, dokupić. Możemy dokupić niekapslowaną i delikatnie ją rozwiercić właśnie pod takie nyple. Yy, sam montaż tych nypli powoduje to, że yy, obręcz jakby się mniej wyciąga, te szprychy będą się mniej luzować, można je rzadziej kontrolować i dociągać, także to na pewno na plus. Sam sterownik posiada też złączkę X T dziewięćdziesiąt zasilającą. W zestawie znajdziemy torebkę na sterownik, czujniki do klamek hydraulicznych, no bo przy tysiącu pięciuset watach, nie wiem, te V-brake'i tak jakoś chyba niespecjalnie by już do mnie przemawiały. Mocowanie wyświetlacza, wyświetlacz L C D K T trzy pokazujący napięcie akumulatora wraz z manetką do sterowania trybami prędkości. Sterownik, tak już nie kwadrat, tylko sinusoida S. Jest to sinusoida trzydzieści sześć woltów bądź czterdzieści osiem S V P R L, czyli typowy sinus o prądzie trzydziestu pięciu amperów. I co fajne, jak każda seria K T odcina bardzo nisko, bo przy czterdziestu woltach nam zasilanie, jeżeli będziemy go zasilać z pakietów trzynaście bądź czternaście S, bo też jest taka możliwość, z, oba, z oboma pakietami jest to cudo kompatybilne. Mamy czujnik pas ośmiomagnesowy, ten mniejszy, także w niektóre korby wystarczy delikatnie podszlifować, one mają takie ząbki i ten czujnik się zagłębia, w niektórych trzeba zastosować troszeczkę dłuższy wkład suportu. Ogólnie teraz zasada jeszcze z dobieraniem akumulatora do tego zestawu jest oczywiście taka, że jeżeli jeździmy po mieście, możemy zastosować bidon na ogniwach Sanyo G A bądź Sony V T C sześć. Natomiast jeżeli zamierzamy już tym jeździć w terenie, to wypadałoby ten zestaw zestroić na przykład z akumulatorem w trójkącie ramy. Bardzo bym to polecił. Ok. Mamy tutaj sterownik.
Wyświetlacz pokazuje nam napięcie baterii. Pokazuje nam pobór mocy w watach. Oprócz tego pokazuje nam dystans i dystans całkowity. Manetka jest kciukowa w zestawie F T dwadzieścia jeden X, także jedna z tych najbardziej lubianych. Tak wygląda prędkość bez obciążenia. Jeżeli chodzi o prędkość z obciążeniem, powinna wynosić między pięćdziesiąt a pięćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. Także jest to taki standardowy zestaw. On ma czterdzieści, silnik ma czterdzieści sześć magnesów. Możemy również wejść do ustawień, tak jak w każdej serii K T. Mamy na to cztery sekundy, przytrzymać dwie strzałki i ustawić sobie blokadę prędkości. Ilość cali dwadzieścia sześć, także wszystko się zgadza. Są ustawienia jeszcze typu P. czterdzieści sześć magnesów, kalibracja woltomierza. No i są jeszcze ustawienia typu C, także to jest ten z tych bardziej, że tak powiem, inteligentnych sterowników. Przyciskiem strzałką długo zamykamy ustawienia. Oczywiście jest jeszcze podświetlenie tego ekranu i tryb, tryb taki jakby prowadzenia. Mamy tutaj pięć stopni wspomagania do czujnika pas. Sterowanie za pomocą manetki. No i oczywiście manetka zero, sto procent. Jeżeli jest zero czujnik pas, to manetka jest odłączona, tak jak to ma miejsce w serii K T. Musi być chociaż na jedynce i wtedy już mamy sterowanie do stu procent. Tak to wygląda. No i cóż, myślę, że zestaw bardzo ciekawy, dobry jakościowo, na pewno będzie się fajnie spisywał w rowerze. Także, no cóż, mogę polecić i życzyć przyjemnej eksploatacji. Dzięki i do zobaczenia w następnych filmach.